Cześć wszystkim, Tomek Longboardy.pl, największy sklep longboardowy w Polsce. Mam dzisiaj dla Was takiego mega dancera od Ram Longboards. DH 127 cm długości, naprawdę kozak, jeżeli chodzi o dancing oraz taki freestyle na desce. Szerokość tej deski to 25,4 cm. Od dołu, jak widzicie, ma taką grafę oldschoolową nanoszoną termotransferem z logiem Ram Longboards. Wyposażona została w traki 180 Reverse Kingpin oraz mięciutkie, fajne miejskie kółeczka od Ram Longboard 70 mm 78A. Deseczka naprawdę świetna, jeżeli szukacie czegoś na bujanie się po mieście, czy też robienie trików, albo naprawdę chcecie mieć dancera, ta decha jest mega długa. No, jest to najdłuższa deska właściwie, którą my mamy u nas w sklepie, 127 cm. Posiada bardzo fajny, przyjemny flex oraz dwa gigantyczne kickery, także spokojnie będziecie mogli wszystkie triki na niej wykonać bez żadnego problemu. Obracanie się na desce, podbijanie, czy też pierwszy shove i tak dalej. Nie będziecie mieli zupełnie problemu, żeby na boki zrobić. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania a propos tego dancera, czy też innych desek z naszego sklepu, piszcie do nas, chętnie odpowiem na wszystkie wasze maile. Subskrybujcie nasz kanał, oglądajcie inne nasze filmy. Longboardy.pl.